O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dwudziestego drugiego marca. Wiosna w pełni. Teraz mamy trzy dni takiego ocieplenia. Na zewnątrz dwanaście stopni chyba, czy czternaście. No ogółem w zeszłym tygodniu ta pogoda nie była super taka e, wysoka, bo w dzień tam mieliśmy po pięć, siedem stopni, osiem. Czasami się trafił jakiś przymrozek, noce raczej zimne. No ale mimo wszystko ta pszenica pędzi. Mówię, muszę wam to pokazać. Teraz tydzień też byłem poza domem. Mówię, taki objazd pól po powrocie zawsze trzeba zrobić. No i ku mojemu zdziwieniu pszenica wygląda, jakby już strzelała w górę. Zaraz tutaj rozetniemy roślinę i pokażemy, jak to wygląda. Oczywiście zasiana w terminie, może nawet przed terminem, stąd też może tak to wygląda. Zobaczcie na wysokość kalosza. Już jest za kostki dobrze, więc raczej będzie strzelać. dwieście pięćdziesiąt sztuk, odmiana Apostel. Tutaj akurat. Co tutaj więcej? Aha, dwieście pięćdziesiąt sztuk, ma od czterech do sześciu rozkrzewień. Sobie jakąś tutaj roślinę weźmiemy, więc mamy przesadzone z tą normą. Wiadomo, że to już i tak jest dobrze, ale, ale i tak ta norma była po prostu za wysoka, bo mamy w tym momencie już ponad tysiąc kłosów na metrze. No i ten łan będzie gdzieś tam podatnie narażony na później odrzucenie. Co prawda są mocne te, te pędy, nie powinno za dużo redukować, ale gęsty łan to, to powiedzmy wyleganie. Czekajcie, ustawię sobie kamerkę. Mam, mam tutaj na takim statywie, taki mały statyw, nie wziąłem opaski na głowę. Pokażę wam, jak to wygląda. Czekajcie, przyświecimy. Dobra. Nożyk oczywiście niezbędnik rolnika. No i myślę, że tutaj już się będzie nam pojawiało kolanko. Kurczę, to już jest tak wyrośnięte. Główne tutaj źdźbło będziemy sobie nacinać. Zawsze to robię na kaloszu. Yy, mówię, no to jako taki alert dzisiejszy ten film, że będzie można pomyśleć już o tym skracaniu. Mówię, idę zobaczyć, bo dostałem sygnały, że w życie żyta już ludzie skracają, ludzie rolnicy, znajomi, że już mamy tam dobrze widoczne pierwsze kolanko. Mówię, a w pszenicy szybko sianej pewnie będzie bardzo podobny efekt. No i tak jak myślałem, tak jak, że tak powiem, się spodziewałem, mm, już tutaj, o nie wiem, na kamera nie chcę złapać ostrości. Kurka chata. O, może cyk. Już mamy zarys kłosa. Gdzieś tam kolanko się przemieściło.
mm, z trzy milimetry w górę, więc y, będzie przyszły tydzień, myślę, że będzie idealnym momentem na skrócenie, bo też pytacie mnie, kiedy skracać żyta już na pewno, na pewno teraz. Wiadomo, najbardziej efektywne będzie skracanie, jeśli zrobimy to, no, gdy kolanko będzie centymetr wysunięte, nawet zero przecinek siedem centymetra. A pszenica, no też warto pilnować tych wcześniej sianek. Mówię, ta była zasiana chyba czternastego września. Obsada jest y, nadmiernie, powiedzmy, co do, co do liczby kłosów, ilości kłosów mamy tutaj nadmiernie zagęszczony łan. I warto, aby o ten pierwszy zabieg zrobić moim zdaniem taką petardę. My polecimy Medaxem Max chyba w dawce pół litra, pół kilograma, przepraszam. Gdzieś tam na przestrzeni lat już mamy wypraktykowane, że ten proheksadian działa najlepiej. Kiedyś taka solóweczka była Medax Max i tam był sam proheksadian. I to robiło robotę. Miałem nawet kontrolki porobione co do Trinexapaku. Gdzieś tam do Modusa. Też, też tutaj dobry środek, nie można złego słowa powiedzieć. Ale jednak proheksadian robił większą robotę. W Medaxie mamy te dwie substancje, więc jeśli trafimy z warunkami, będzie słonecznie, bo takie są tutaj wymogi, będzie ciepło, no najważniejsze słonecznie, to będą nam działały świetnie dwie substancje. A jeśli trafimy pochmurny dzień, załóżmy będzie, będzie trzeba robić zabieg, będą warunki, nie będzie wiało, nie będą nadawali przymrozków, to ten proheksadian wapnia, no to wystarczy pięć stopni. W zeszłym roku to też, że tak powiem, mieliśmy zimną tą wiosnę, kolanko było. Ci, którzy gdzieś tam polecieli Trinexapakiem, to po prostu mieli poprzypalane pszenice. U mnie po, po proheksadianie i Trinexapaku w mieszaninie było jak najbardziej ok. Mówię, no warto, <coughs> sorki, żeby ten zabieg był zrobiony w punkt na, na to pierwsze kolanko, bo potem nie będzie już tak skuteczny. Warto zadbać o głównie ten pierwszy, o przypalone trochę od R S M u. Warto zadbać o ten pierwszy zabieg, yy, bo po prostu później możemy mieć problem z wodą, a tak jak pierwszy raz dobrze skrócimy, to często się udaje, że nawet przy dobrym nawożeniu mm, po prostu nie trzeba robić żadnej poprawki. Dobra, myślę, że, że to tak krótko z pszenicy. Myślę, że przyszły tydzień będzie takim punktem działań w pszenicy. Nie wiem, czy już od razu dorzucimy fungicydu, być może tak. No i trzeba monitorować, ale mówię, skracanie. Na razie widzicie, przecinałem główny pęd. Te boczne są trochę w tyle, kapkę można na nie poczekać, ale przyszły tydzień, no nie ma być za ciepło, no ma być tam gdzieś w granicach siedmiu ośmiu stopni, więc ten proheksadian sobie tutaj, Medax Max sobie poradzi, myślę, bez problemu. Dobra, lecimy na rzepak. Zobaczymy, co tam w żółtym naczyniu. Czy się coś pojawiło? No zobaczyska.
O, golfa odstawiłem, mówię, muszę ciapka przepalić. Zobaczę, czy odpali bez problemu. Zagadał od razu. Jedziemy sobie na rzepak zobaczyć. Wiatr we włosach, ogień w dupie. No ogółem temat jest taki, że w przyszłym tygodniu, zaraz w poniedziałek, będzie się dosyć dużo działo, bo, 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 bo i opryski się zaczną i będziemy lecieli z warzywami, także ciapuś będzie, będzie śmigał. Pokażę wam teraz tutaj na poprzeczniaku samosiewy, bo powiedzmy w filmie ze zwalczania te dwa tygodnie temu dosłownie mnie zjedliście, że po co ty pryskasz, że rzepak wydusi samosiewy i tak dalej, i tak dalej. Pszeniczka trafiona, już jest wszystko poprzebarwiane, liście zwieszone, tydzień i będzie żółte. Mam czyste tutaj takie miejsce na poprzeczniaku najgorzej. Nareszcie pola rzepak już zakrył, jednoliścienne, więc ten strzał był strzałem w dziesiątkę, idealnie trafiłem. Z zabiegiem rzepak pięknie ruszył, też dobry krok z tym azotem, myślę, że wszystko naraz było cyknięte. Mam tutaj taką taczkę po prostu wystawioną, po prostu żółtą, no, żółtego naczynia nie miałem. Gdzieś znalazłem taczkę, ale jak widzicie, na szczęście nic tutaj nie ma, żadnego, żadnych szkodników. Rzepak już też zaczyna iść do góry. Tutaj gdzieś tam jakąś roślinę, naprawdę jest, jest potężny, ciężko wyrwać. Zaraz się będzie sucho robiło w rzepaku. Masę tych bocznych ma, nie chce mi się liczyć, nawet ciężko by było to policzyć. Przetniemy zaraz tutaj, albo przetniemy, oderwiemy liście. No i ten pęd główny gdzieś tam lekko nawet zboczył przez tą ilość tych bocznych rozgałęzień, ale widzimy, mamy go wysuniętego no ze trzy centymetry pewnie do góry. Pączki już tutaj będą wychodziły. No kwestia, myślę, też dobrego tygodnia. Będziemy lecieli z, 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 z regulacją i ochroną, ale rzepak, mówię, to jeszcze chwila. Pszenica, oczywiście w zależności też od działki, od, od działki i powiedzmy od, od terminu siewu. Najpierw pszenica, potem rzepak. O, tutaj widzicie rzepak jary, już do góry nie wymarzł. Za dwa trzy tygodnie pewnie będzie się żółto robiło. No i co, to tak mówię na szybko.
Z takich tematów bieżących fajnie, że, że tych szkodników nie ma, bo jednak dużo czasu musimy tracić na, no na opryski tego, tak? Także no spokojnie, na pewno populacja rzepaku jest wizualnie o tydzień do tyłu. Dopiero no, ruszyć ruszył, ale, ale zdecydowanie wolniej. Przy najbliższej okazji pokażę wam ten rzepaczek. No i mówię, no coś tam już warto zaglądać na te pola, monitorować. Mówię, teraz skracanie, ochrona. To taki strzał, być może jeszcze w marcu to wszystko gdzieś tam będzie. Yy, ciapuś, widzicie, grzeje się do pracy. Aż szkoda będzie nim jechać w pole, ale myślę, myślę, że będzie spoko. Yy, zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. I cyk, szósteczka. Zaraz pewnie hejt poleci. Słomek! Nie katuj go na szóstce, ale co tam, jedziemy, nie? A jeszcze tak co do takich tematów warzywnych, to będzie cebula, cebula na wczesny, na szczypior i buraczki, buraczki ćwikłowe, również na wczesny zbiór. No i ta dynia, o której mówiłem, a więcej szczegółów, no myślę, że w kolejnym filmie. Truskawki mam przykryte, tutaj wjechałem na pole. Truskawki mam przykryte już od pewnie dwóch tygodni, już pięknie zielone. Mam nadzieję, że będą dużo szybciej. Tutaj widzimy czosnek na ogródku. No i mamy, mamy plantację malin, truskawki, rabarbar. Większość truskawek przykryłem, więc jakoś to daje radę. Dobra, myślę, że jedziemy, jedziemy do garażu. Nie ma co za dużo tutaj świrować. Yy, tak na szybko. Dzisiaj znowu wyjeżdżam, jadę do Poznania, do kuzyna, do Półmek U S A. Możecie koja- kojarzyć z wakacyjnych przygód. No i też, a po niedzieli jeszcze ruszamy z siewami, będziemy siali jęczmień jary, yy, no te warzywka, jakieś opryski się pojawią, więc yy, mam nadzieję, że teraz już filmów będzie trochę więcej. A na dzisiaj to będzie wszystko. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, na razie, cześć!